Witajcie, dwudziestego ósmego lipca, godzina dziewiąta, Ruda Śląska. Ten kawałek postrzępionej stali i betonu to schron wchodzący w skład Obszaru Warownego Śląsk, noszącego numer osiemdziesiąt jeden. Byliśmy tutaj w czerwcu, byliśmy tutaj jakieś dwa tygodnie temu. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, jak ten teren się zmienił pod kątem planowanej inwestycji, która tutaj ma być. Zapraszam do oglądania. To, co tutaj widzicie, to jest kopuła ze schronu osiemdziesiąt dwa, który stał tuż za tą koparką. To jest ta dolna, bo ta upalona znajduje się tam przy wjeździe na teren budowy. A teraz pokażę Wam, jak w chwili obecnej wygląda schron numer osiemdziesiąt dwa. Schron numer osiemdziesiąt dwa Obszaru Warownego Śląsk.
Jak widzicie, inwestycja na tym terenie rozpoczęła się na dobre. Wiecie co? Zastanawiamy się tak czasami, czy poświęcenie tych trzech schronów nie jest dużą ceną za szum medialny, za zainteresowanie, jakie wywołała ta cała sytuacja. I być może będzie to impuls dla naszego społeczeństwa, żeby zacząć działać na rzecz innych zabytków. Już nie mówię konkretnie o schronach, ale mamy mnóstwo pałacy, zamków, innych e, pięknych budowli, które stoją i niszczeją. Fakt, zniszczenie tych trzech schronów rodzi mnóstwo pytań, kontrowersji. Ale zastanówmy się, bo gdyby nie wyburzenie tych trzech schronów, nie byłoby tak głośno. I kto wie, być może kiedyś uda się wspólnymi siłami tą śląską linię Maginota doprowadzić do stanu takiego, że będziemy się tym chwalić. To już musicie wy przemyśleć i zdecydować. Cześć!